Jeżeli kiedyś siedzieliście głównie na dupie, jedliście, graliście w grę i tak poza tym to nic nie bardzo, a teraz bardzo byście chcieli super intensywnie uprawiać sport, żeby nadrobić stracone lata, to jest film dla was. A chciałem wam powiedzieć, że ostatnio zadawałem, zadawałem trenerom pytania różne. Wśród nich było między innymi pytanie o to, czy crossfit jest kontuzyjny. Odpowiedź brzmi tak, moim zdaniem jest. Natomiast nie jest to jego wina. Chodzi o to, że taki na przykład Bartek Lipka, czy Paweł Kozak, czy whoever, yy, którzy teraz sobie crossficą i osiągają jakieś sukcesy, wyniki sportowe, to są osoby w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, no zawsze się znajdzie jakiś freak of nature, ale w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach osoby, które kiedyś trenowały coś innego, za mało lata, mając, nie wiem, od lat siedmiu wzwyż, coś trenowali. Karate, pływanie, sranie, no, czy no, no cokolwiek, robili. Ich ciało jest przygotowane na sport. Oni znają swoje ciało, oni czują swoje ciało. Ich ciało jest przygotowane do obciążeń. Natomiast większość osób takich szeregowych Januszy crossfitu, jak ja na przykład, czy ty, nie jesteśmy do tego przygotowani. Ja większość życia grałem w grę, jadłem pączka i sobie siedziałem i się nie ruszałem. No i teraz trudno, żeby mój organizm był w stanie nadrobić braki z tych wszystkich lat. To znaczy, owszem, ja dużo schudłem, nabrałem trochę mięśnia, a propos, zabiłem Donata, jest dobrze, jest okej, pozdrawiam. Yy, I mogę mimo tych zaniedbań z przeszłości nieźle wyglądać i dobrze się czuć i być relatywnie bardzo sprawnym człowiekiem, bo mimo tego, że ja jestem Januszem w świecie crossfitu, no to jakby na tle społeczeństwa wypadam super dobrze i większość z was też. I to tak, taki pozytyw sobie spróbujcie wyciągnąć z tego. Natomiast nie zmienia to faktu, że większość z nas nie jest sportowcami, mimo tego, że w crossficie się mówi, że każdy jest atlet, każdy jest atlet, no trochę tak, trochę nie. Moim zdaniem jest to błędne rozumowanie z racji tego, że ludzie, w... za mo- niektórzy ludzie trochę za mocno w to wierzą, ja na przykład. I mimo tego, że jestem świadomy tego wszystkiego, to tak czy inaczej cały czas popełniam te same błędy. Ja wiem, że ja, że właśnie przez to, że zaniedbałem tak bardzo swoje ciało kiedyś, to teraz nie powinienem tak mocno szarżować do przodu. Powinienem robić więcej przerw, powinienem bardziej dbać o regenerację, nie powinienem robić aż tylu i aż tak ciężkich treningów może. Natomiast crossfit jest tak dobry, jest tak fajny, ja to mówię teraz szczerze, szczerze wam mówię, jest tak dobry i tak fajny, że po prostu no, ja nie potrafiłbym mniej trenować. Ja co chwilę słyszę u nas w boksie są plany na coraz to nowe klasy specjalistyczne. Zaczęło się od ciężarów, mamy gimnastykę, teraz są jeszcze zajęcia z ketli. Yy, Cudawianki. Ja bym najchętniej chodził na to wszystko, plus oczywiście jeszcze łody, plus jeszcze dodatkowa robota. No jeszcze by się przydało w końcu nauczyć pływać, bo w dalszym ciągu nie umiem, w ogóle nieważne. No padaka, tak? No nie, nie da się. No musiałbym zrezygnować z pracy i sprycować dupę dobrym towarem, żeby dać radę się regenerować przy takim obciążeniu, jakie ja bym chciał dać swojemu ciału, bo naprawdę bym chciał, bo to ja nie mam problemu takiego, że wstaję rano, nie chcę mi się iść na trening, bo mnie boli. Boli to boli, no, no trudno. Natomiast yy, właśnie te przeszarżowanie, przeszarżowanie powoduje te wszystkie kontuzje. I mimo tego, że ja mam świadomość tego i większość z was ma świadomość tego, bo to z jednej strony to jest trochę śmieszne, że w internecie jest tyle artykułów, filmów, co chwilę ktoś coś mówi, tak jakby ludzie o tym nie wiedzieli. No trzeba być naprawdę strasznym debilem, żeby nie wiedzieć, że jak się kiedyś nie ruszało, a teraz się rusza bardzo dużo, to przez dwadzieścia trzy lata swojego życia się siedziało na dupie, a teraz nagle dwubój olimpijski, bieganie i w ogóle nie wiadomo co jeszcze, to że można sobie krzywdę zrobić, po prostu dlatego, że ciało nie jest do tego przygotowane. I już nie przygotuje się w takim stopniu, w jakim mogłoby być przygotowane. Trzeba być strasznym debilem, żeby tego nie wiedzieć. To tak samo jak spal... Nie wiedziałem, że mogę dostać raka od palenia papierosów. No to kurwa umrzyj, bo, no, no bo tak. Jeżeli już zdarzy wam się jakaś kontuzja, a zdarzy się z bardzo dużą dozą prawdopodob- prawdopodobieństwa, to radziłbym nie obwiniać za to sportu jako takiego, crossfitu, ponieważ sport jako taki yy, jest spoko. Tu mogę powiedzieć, że sport jako taki w takiej bardzo czystej postaci nie jest kontuzyjny. Jakby patrząc na ideologię całą, metodykę nauczania i tak dalej, nie jest kontuzyjny. Natomiast praktyka pokazuje, że jest kontuzyjny. A w praktyce wynika ta kontuzyjność z tego, że nawet jeżeli komuś się zdarzy mieć dobrego trenera, co też nie jest takie oczywiste do końca już, to tak czy inaczej ludzie zawsze wiedzą lepiej. I że ten sport jest taki fajny i tak bardzo fajnie dopinguje i motywuje do dalszego działania, to ludzie robią więcej niż powinni, niż mogą, niż ich ciało jest w stanie zrobić. No i to jest taka nauka właśnie. Tak więc nie wincie sportu. Możecie winić swojego trenera, jeżeli jest debilem, ale no to już case by case. Wincie głównie siebie. Nie załamujcie się tym. Kontuzje były, są i będą. Ja mam kolejną. W końcu sobie z nią poradzę. Potem będę miał jeszcze jedną. Na Gamesy nigdy nie pojadę. W niczym mi to nie przeszkadza. I tak będę zawsze debilem, który za dużo ćwiczy, za mało się regeneruje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I nie przestanę, bo to po prostu za bardzo lubię. Jak już mam na coś umrzeć, to wolę umrzeć na crossfit niż na miażdżycę. To jest moje zdanie. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie. Możecie je wyrazić w komentarzach, ale nie musicie. Możecie dać lajka w górę, jak mi się podoba, jak nie.
I tyle, kochani, dziękuję wam bardzo, długo mnie nie było, ale już jestem. Nagadałem się, pozdrawiam.